Jednym z najbardziej znanych wydarzeń w historii Stanów Zjednoczonych jest zabójstwo prezydenta Johna Kennedy'ego w Dallas w Teksasie 22 listopada 1963 roku. Osoby żyjące do tej pory, głównie te w Stanach, zapewne mogą dokładnie powiedzieć, gdzie były i co robiły, gdy usłyszały o tej tragedii i jak cały kraj pogrążył się w żałobie w następnych dniach i jak wspólnie płakał z całą rodziną Kennedych. Tak wiele napisano na temat zamachu, obławy na mordercę czy o samym kondukcie pogrzebowym, a nawet o teoriach spiskowych, które wydaje się, że nie mają końca. Jednak okazuje się, że w tym całym chaosie zapomniano o jednej ważnej części tego pamiętnego dnia, a mianowicie o prezydenckiej limuzynie, która przewoziła prezydenta Kennedy'ego. Co się stało z tą spersonalizowaną limuzyną Lincoln? Najpierw przyjrzyjmy się kilku niezwykłym faktom na temat tego prezydenckiego pojazdu. Limuzyna Lincoln została zmontowana w fabryce Lincolna Ford Motor Company w Wixom w stanie Michigan w styczniu 1961 roku. Następnie została wysłana do Hessa i Einhardta w Cincinnati w stanie Ohio w celu dostosowania. Samochód przecięto na pół, i to dosłownie, aby dodać wzmocnienia do nadwozia, co wydłużyło jego długość o ponad 106 cm. Dostarczono go do Białego Domu w czerwcu 1961 roku. Jednym z najciekawszych faktów na temat tego pojazdu jest to, że pozostał on własnością Forda i był wynajmowany przez Secret Service do użytku za jedyne $500 rocznie. Jego wartość detaliczna w momencie produkcji w fabryce Lincoln wynosiła $7347, a do czasu zakończenia dostosowania do potrzeb prezydenta kosztował prawie 200 tysięcy dolarów. Personalizacja samochodu nie polegała jedynie na wzmocnieniach i wymianie wnętrza lub dodaniu dodatkowej przestrzeni i siedzeń. Lincolna wyposażono w zdejmowane stalowe i przeźroczyste plastikowe panele dachowe, które nazywano bąbelkowym dachem. Miał też hydrauliczne tylne siedzenie, które można było unieść o 30 cm, aby podnieść prezydenta. Dla wygody agentów tajnych służb, których zadaniem jest przejście obok pojazdu, dodano chowane stopnie, a także uchwyty i dwa stopnie na tylnym zderzaku dla dodatkowych agentów. Limuzyna zapewniała także siedzenia skokowe dla dodatkowych pasażerów, dwa radiotelefony i ręcznie haftowane naszywki prezydenckie w każdej z kieszeni w drzwiach.
Niestandardowy, ciemnoniebieski Lincoln X-100, jak Secret Service nazywał limuzynę prezydenta, był jednym z dwóch zmodyfikowanych samochodów używanych do oficjalnych podróży w czasach administracji Kennedy'ego. Oznaczało to, że wszelkie oficjalne podróże, na które się wybierał, wymagały przewożenia limuzyny. Również na to wydarzenie. Podróż do Teksasu była dla niego nie tylko szansą na prowadzenie kampanii z pierwszą damą u boku, ale także okazją do złagodzenia niektórych napięć politycznych, które narastały wśród demokratów w państwie. Secret Service przetransportowało pojazd do Dallas, gdzie oczekiwał na prezydencką parę. Późniejsze wydarzenia to harmonogram, który był przez dziesięciolecia dokładnie badany i analizowany, łączący osobiste doświadczenia obecnych tam osób z obrazem bólu i rozpaczy. Limuzyna wioząca Kennedy'ego, gubernator Teksasu i jego żonę, a także agenci biegający wokół samochodu udali się na zaplanowany lunch w Trade Mart w Dallas, podążając krętymi ulicami w centrum tego właśnie miasta. Tłumy w mieście były tak ogromne, że tworzyły bardzo wąską przestrzeń na drodze, co sprawiło, że limuzyny miały ciężko pokonywać zakręty. Ludzie byli dosłownie wszędzie. Na ulicach, balkonach, dachach, a nawet wystawali z okien. Gdy prezydencka limuzyna zbliżała się do końca podróży, musiała pokonać bardzo ostry zakręt, co spowodowało znaczne spowolnienie pojazdu. Wtedy właśnie rozległy się strzały, które raniły prezydenta Kennedy'ego i gubernatora Connally'ego. Kierowca limuzyny, agent Secret Service Bill Greer, natychmiast przyspieszył, pędząc pobliską autostradą do szpitala Parkland. Agenci tajnych służb oczywiście zdawali sobie sprawę, że rana prezydenta jest śmiertelna, ale wiedzieli też, że gubernator również jest ranny i potrzebuje natychmiastowej pomocy. Po ewakuacji w szpitalu samochód był strzeżony przez policję w Dallas, ponieważ wszyscy dostępni agenci tajnych służb pomagali pasażerom limuzyny. Bąbelkowy dach został umieszczony na pojeździe, by uniknąć gapiów i fotografów, a także by zabezpieczyć dowody. Tego samego wieczoru pojazd został zabrany samolotem Air Force One i skierowany bezpośrednio do garażu Białego Domu, gdzie rozpoczęła się całonocna wachta. Jako że nie jest to kanał kryminalny, nie będziemy wnikać w szczegóły śledztwa, a zajmiemy się sprawą Lincolna. Po zakończeniu dochodzenia samochód przeszedł całkowitą modernizację pod kryptonimem Projekt D2, która rozpoczęła się w roku 1963.
Komisja złożona z 6 osób reprezentujących Secret Service, firmę dostosowawczą Hess and Eisenhardt, Pittsburgh Plate Glass Company oraz Centrum Badań Materiałów Wojskowych przystąpiło do modyfikacji i przezbrojenia pojazdu do użytku. Po 6 miesiącach zakończono pracę, a przed zwróceniem samochodu do Białego Domu przeprowadzono testy w Ohio i Michigan. Niektóre z wprowadzonych zmian obejmowały dodanie stałego, niezdejmowanego dachu, aby pomieścić przeźroczysty pancerz, całkowite ponowne opancerzenie tylnej kabiny pasażerskiej, wzmocnienie elementów mechanicznych i konstrukcyjnych w celu dostosowania się do dodatkowej masy pojazdu. Zamontowano również opony typu Run Flat. Samochód został przemalowany na królewski prezydencki niebieski metalik ze srebrnymi metalicznymi płatkami, ale później na prośbę prezydenta Johnsona pomalowano go na czarno. Oczywiście zrozumiałym jest, że prezydent Johnson został nim w wyniku zamachu i nie chciał mieć nic wspólnego z tym samochodem i nie chciał korzystać z limuzyny, która brała udział w zamachu. Spekuluje się, że chociaż limuzynę ponownie wprowadzono do służby, to najprawdopodobniej Johnson korzystał z drugiego zmodyfikowanego samochodu. Pod naciskiem prezydenta wprowadzono zmiany, aby tylna szyba mogła się opuszczać i podnosić, co nie przyczyniło się zbytnio do poprawy bezpieczeństwa w samochodzie. Po Johnsonie Richard Nixon skorzystał z samochodu i zażądał dodatkowych modyfikacji, tworząc właz w dachu, gdzie mógł stać i machać do tłumu podczas podróży. Ostatnim prezydentem, który korzystał z samochodu, był Jimmy Carter, a w 1977 roku oficjalnie pojazd został wycofany z użytku. Po zakończeniu 16-letniej służby pancerny Lincoln był warty 500 tysięcy dolarów i został zwrócony do Ford Motor Company, a dzierżawa została rozwiązana. Samochód został umieszczony w Muzeum Henry'ego Forda wraz z około 100 innymi ważnymi pojazdami. Jego stan zachował się praktycznie w takim, jakim opuścił Biały Dom i prawie 50 lat później nadal można go oglądać w muzeum w Dearborn w stanie Michigan. Na nieszczęście dla Kennedy'ego postęp w dziedzinie opancerzenia prezydenckich limuzyn nastąpił dopiero po jego śmierci. Flota limuzyn Kennedy'ego mierzyła się z wieloma problemami, a największym z nich był brak opancerzenia. Lincolny nie były w pełni kuloodporne. Dodając do tego brak zwiększenia mocy silnika przy większej masie pojazdu, to idealny przepis na porażkę.
Niezależnie od tego, Lincoln X-100 na zawsze zapisał się w historii Ameryki jako przypomnienie tego mrocznego, listopadowego dnia, kiedy zamordowano prezydenta Kennedy'ego.